Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w sklepie Inter Gołąb. Chwilę się nie widzieliśmy, ale w związku z tym, że sezon pierzeniowy dobiega końca i coraz więcej telefonów z zapytaniami o karmy zimowe, karmy uniwersalne, coraz więcej zamówień właśnie już spływa z tego typu karmami. Stwierdziłam, że to czas, żeby przygotować dla Was ogólną jakąś fajną super promocję na te mieszanki. No i nie może być inaczej, kochani, oczywiście marka M D M i oczywiście też przede wszystkim nowa budżetowa linia w białych workach, która cieszy się ogromną popularnością. Wcale się nie dziwię, ponieważ te mieszanki są naprawdę świetne. Cały czas ta sama dobra jakość ziaren w budżetowych workach, w niższej cenie, więc moi kochani, to też nie jest dziwne, że tak chętnie kupujecie tą karmę. I cóż, moi drodzy, przede wszystkim karma zimowa w tej chwili w świetnej cenie, karma uniwersalna również. Tutaj macie przy pełnej palecie, od razu Wam powiem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt, pełna paleta. Karma zimowa sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt, ale zimówka jest naprawdę petarda. Słuchajcie, za chwileczkę Wam wrzucę tutaj przebitkę od razu. Naprawdę duża ilość słonecznika czarnego, czarnego owsa. Naprawdę jest mega, mega ta mieszanka właśnie z tej linii Sky Race. Oprócz tego, słuchajcie, pojawiły się też karmy z tej nowej linii rozpłodowe. Jest też już karma dla gołębi młodych, również w białych, budżetowych workach w świetnej cenie, więc możecie sobie, słuchajcie, łączyć, mieszać na palecie. Jest mieszanka B K, czyli bez, bez kukurydzy, bez pszenicy, a także gorąco Was zapraszam do zakupów. Standardowo możecie sobie mieszać, słuchajcie, również te, te mieszanki z, z tej standardowej linii właśnie w zielonych workach, jak również worki żółte. Mieszacie sobie dowolnie, możecie sobie dorzucać również gryty, możecie sobie dorzucać jakieś inne ziarna, jeżeli chcecie sobie jakoś tą mieszankę wzbogacić, wzbogacić, uzupełnić, czyli owies, jęczmień, to co teraz najczęściej kupujecie, moi drodzy. Korzystajcie z promocji, promocja właśnie wystartowała i oczywiście, słuchajcie, standardowo u nas już przy półpalecie macie wysyłkę gratis, także słuchajcie, myślę, że to świetna, świetna oferta. Powiem Wam, że przy tak szybko orientacyjnie dla karmy uniwersalnej przy półpalecie są to dwadzieścia dwa worki po dwadzieścia pięć kilo, więc macie pięćset pięćdziesiąt kilogramów karmy i jest to koszt tysiąc trzysta dziewiętnaście złotych dla pół palety, tak? Przy pełnej palecie macie jeszcze lepszą cenę, tak jak już wspominałam, Także myślę, że dla tak dobrych mieszanek, tak świetne ceny, to jest, słuchajcie, mega, mega okazja, zwłaszcza że mówię, tutaj transport macie jeszcze gratis, więc co, moi drodzy, korzystajcie, zapraszam Was serdecznie. I tak jak wspominałam, możecie sobie, słuchajcie, dołożyć już tutaj jakąś karmę rozpłodową czy karmę dla gołębi młodych. Wszystko jest dostępne w ofercie. Słuchajcie, dzwońcie pięć siedem jeden zero siedem jeden zero zero zero. Możecie sobie telefonicznie zamawiać. Możecie, słuchajcie, też, też pisać. Możecie, kochani, wejść na stronę Inter Gołąb, bo tam takie gotowe palety i półpalety tych podstawowych mieszanek też są wstawione bezpośrednio na zakładce M D M-u. Możecie sobie z poziomu sklepu też tego zakupu dokonać. Także co, startujemy, moi kochani. Zapraszam Was serdecznie. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało dzwońcie, będziemy was, Wam tutaj na bieżąco odpowiadać. I co, pozdrawiam Was serdecznie. Kochani, niebawem film, <laughs> dużo się ostatnio dzieje, dużo jakichś imprez podsumowujących sezon, także czekałam już, mówię, do samego końca, jak to wszystko, wszystko się, wszystkie, wszystkie imprezy się zakończą, odbędą, żeby nagrać Wam jeden taki podsumowujący film. I w tej chwili już się zabieram, słuchajcie, także przygotuję Wam takie pełne podsumowanie sezonu dwadzieścia pięć z naszej hodowli. No i to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was serdecznie do zakupów do sklepu Inter Gołąb. Pozdrawiam, do usłyszenia. Dobry lot.